Każda para narzeczonych, zanim stanie na ślubnym kobiercu, musi przejść przez mnóstwo testów, egzaminów, ale takie są trzy najważniejsze. Po pierwsze, to trzeba odnaleźć tego jedynego, trzeba znaleźć tę wyśnioną, wymarzoną, wymodloną, która będzie taką księżniczką, najpiękniejszą, najcudowniejszą spośród wszystkich kobiet na świecie. Drugim egzaminem to jest przebrnięcie przez całą biurokrację. I teraz jeszcze trzeci egzamin. Jesteście gotowi? Wysłuchać kazania ślubnego. Drodzy jeszcze narzeczeni, których rzeczywistość za chwilkę się zmieni i panieństwo i kawalerstwo będzie już tylko historią. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.